Witam wszystkich. Dzisiaj talerzuję poplon z grochu. Groch jest po jajka. Miejscami lepszy, miejscami gorszy. O, ale ładny poplon. Jest i gryka. Ale już rosa jest. Wcześniej było sucho. Wcześniej było sucho, więc słabo to rosło. Później gdzieś dostało deszczu i trochę się poprawiło. Patrzę, czy są brodawki. Trochę azotu do gleby. Yy, do gleby oddał. Mokro jest. Tutaj mi trochę wał zapycha, ale się kręci. Ale się kręci. Yy, no oczywiście jeżdżę. To może, może mało będzie widać. Jeżdżę na G P S-ie. Późno przyjechałem na to pole jeszcze, zanim to wszystko poustawiałem. Uczę się tego jeszcze dopiero. To zrobiła się, zrobiło się ciemno. Zrobiło się ciemno. O. Dobra, zaraz, zaraz wam pokażę co nieco. Teraz będę miał ręce wolne, to mogę wziąć kamerę i ponagrywać z rąk trochę. Zaraz zobaczymy, co tu będzie się działo. Yy, więc tak, tutaj mamy nowy yy, soft wgrany, troszeczkę inna czcionka. Yy, tutaj mamy ciągnik Kubotę, ale muszę, muszę zdjęcie z drona jakieś w dzień zrobić ładnie z góry. I zamiast Kuboty będzie John Deere. No, tutaj już trochę, mówię, trochę robiłem co drugi przejazd. Mm, co drugi przejazd, zaraz wam tu pokażę, jak to, jak to wygląda. I dobra. No, trochę będzie przeszkadzał nam ten dźwięk. O, aktywacja. C cztery, jedenaście na godzinę, na dziesięć i dziewięć, jedenaście. No. Jedzie sobie ładnie. Tak to wygląda. Trochę telepie, więc nie wiem, czy będzie dobrze widać. Tak to wygląda. Pomniejsze to fajnie widać. Teraz zobaczymy z tyłu.
Ładnie miesza. Aczkolwiek mówię, ten wał nie nadaje się na takie, na takie jesienne likwidowanie mokrych poplonów z rosą, bo tam obkleja. Zaraz sobie, zaraz sobie wjedziemy tutaj w jakiś przejazd. Między, pomiędzy tymi przejazdami zaraz sobie tutaj wjadę. Ładnie miesza, ładnie. Tutaj fajny jest groch. W dole więcej wilgoci było, bo to było sucho jak, jak go siałem, zanim poschodził, on by był pewnie jeszcze większy. Zaraz, gdzie my sobie tu wjedziemy? Tutaj będę musiał jeszcze drobić pod tym drzewem. Bo to mi wyznaczyło ścieżki razem z tym domem, nie? Bo to nie jest oddzielone, czyli ja wziąłem z mapy z geodezji. Mm, aktywacja. E, wziąłem z mapy z geodezji, znaczy no, z geo, geodezji, z geoportalu. Tutaj cofałem, już sobie trochę porobiłem. E, z geoportalu wziąłem, z mapy. Tutaj sobie cofałem, o tu jest dom, czyli tutaj e, ścieżki też są, ale tam podwórko jest. No tutaj też poprzeczki sobie już zrobiłem. A tutaj trochę perzu jest. Gniazdo. Tak to wygląda. Elegancko, powiem wam. No. Teraz można więcej z tyłu nagrać, popatrzeć. Nie muszę pilnować. Nie ma zakładek zbędnych. Przyspieszymy. dwanaście na godzinę. Zobaczcie, mam czterysta siedemnaście, już dziesięć tysięcy czterysta siedemnaście godzin.
Nawigacja też pokazuje dwanaście, jedenaście i pół może, no bo wiadomo, jeszcze jakiś tam poślizg. Elegancko. Dobra, <laughs> ja się patrzę do tyłu, a tutaj zaraz trzeba zawrócić. No i teraz ruszam kierownicą już sobie samemu, jak dojeżdżam. Muszę podnieść. O, teraz sobie wjadę w ten, nie muszę sobie cofać, rewersu używać. Aktywacja, cyk. O. Elegancko. jedenaście i pół na godzinę. A talerzówka i tak jeszcze nie jest, nie, nie jest idealna do takiego, do takiego mm, tutaj ustawiania tej nawigacji, bo ucieka raz w lewo, raz w prawo, zależy jak złapie bardziej przedni rząd. Mi ten stabilizator boczny tak za bardzo nie trzyma, więc mówię, jak, jak na samo, yy, no, można powiedzieć, że uczyłem się tego. Trochę przez telefon mi tam Tomek pomagał, jak to mniej więcej ogarnąć. No, jeszcze trochę to się nauczę. Zaraz jeszcze chcę coś ponagrywać z drona, było miałem w dzień ponagrywać, ale e, nie zdążyłem. <laughs> Patrzcie, jaki tutaj jest groch, jaki poplon. Zobaczcie, tam już przyjechałem talerzówką, tutaj to już jest po pas prawie. Już zakwitł, kwiatki ma. Już ma nawet kwiatki tutaj. Mówię, tutaj będę musiał w te słabsze place, co, co był ten. Szkoda, że nie pomyślałem i wcześniej. Nie rozsiałem tutaj wapna, by było widać, gdzie jest ładniejszy groch, to pewnie nie trzeba tego tak wapna dużo, a tutaj gdzie słabszy, ale to mniej więcej wiem, że prawa strona jest słabsza, a ta lewa jest lepsza, więc yy, rozsieję tutaj przed pługiem jeszcze, yy, przed pługiem rozsieję jeszcze yy, wapno. Wapno przed pługiem rozsieję i orka pójdzie zimowa. Na wiosnę polifoska i kukurydza.
I kukurydzę zasieję tutaj. Miała być tutaj pszenica. Jeszcze raz po pszenicy, ale za dużo mam tej pszenicy, więc yy, pozmieniałem trochę. Yy, zresztą jeszcze tutaj ten poplon musiał być do piętnastego października bodajże. Dzisiaj mamy już yy, dwudziesty czwarty, to można było go wcześniej zlikwidować, ale nie było warunków, więc nie zdecydowałem się, żeby tutaj zasiać jeszcze raz pszenicę. Będzie kukurydza. Będzie tutaj kukurydza. I trochę ten wał się oblepił i tak kurde już... O! Właśnie. Spanikowałem, bo kurde jechał mi na słup. No, to, to trzeba też uważać z tym. Jeszcze w ręku kierownicę, e, kierownicę, jeszcze w ręku kamerę trzymam. Tutaj sobie do koło słupa do, dorobię. O. Nie nagrywam wam za bardzo, bo piszczenie to rewersu nie jest za przyjemne. Wol... Musiałem troszeczkę zwolnić, bo kurczę, wał mi się już przepycha, podskakuje ta talerzówka, czasami staje. Masakra. Jeżdżę co drugi przejazd, żeby sobie, żeby nie, się nie kręcić do tyłu, do przodu. Taka rosa jest. Zobaczcie, jak na talerzówkę z kół narzucało błoto. Zobaczcie, się z przodu tutaj błyszczy z wody. Eee, ten, ten, ta rama. Sakra. Nie, nie zostało mi dużo, ale nie wiem, czy ja to dokończę. Kurde, jak mi stanie całkiem wał, no to już będzie po robocie, nie? Jeżdżę dziewięć i sześć na godzinę. Oj, trąciłem, kurde, kierownicą. Jak się odwracałem, ale dobrze zobaczyłem tutaj na iko- ikonkę. Nie była zielona, ta kierowniczka nie była zielona. Ta ikonka z kierownicą nie była zielona, więc... Mm. Tak patrzę, jak to kurczę. Czy zatrzymuje się ten wał, czy nie? No jaka mgła nachodzi, o cholercia.
Mokro. Mokro i do domu daleko. Dobra. Kończę to. Pipczenie to na pewno nie, nie jest przyjemne. O, tutaj jaki piękny groch. Dobra, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.